Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
Zauważyliście ten błąd w Zaplątanych, który wam przed momentem puściłem? Jeśli tego nie zauważyłeś, to w pierwszym ujęciu Flynn nie ma kajdanów na ręce, ale już w kolejnym ujęciu magicznie ma zapiętą rękę. Z tego powodu, że bardzo lubicie serię z błędami, tak więc dzisiaj przychodzę do was z błędami, które można znaleźć w znanych i lubianych filmach Disneya. Tak więc pamiętaj, by zostawić tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, aby nie przegapić żadnego odcinka, a my już lecimy do kolejnych błędów w filmach Disneya. W animacji W głowie się nie mieści mamy scenę, gdzie nasza główna postać Riley idzie spać na podłodze, ale przez pewne światło, które było widać z ulicy, no niestety nasza główna bohaterka bała się zasnąć w nocy. I wówczas, kiedy światło przelatywało przez jej pokój, można było dostrzec otwarte drzwi, ale po chwili mamy ujęcie, gdzie jej mama otwiera drzwi. I właśnie w taki sposób się dowiedzieliśmy, jak otworzyć otwarte drzwi. Kolejny ciekawy błąd możemy dostrzec w bajce Kraina Lodu, podczas dnia koronacji Elsy. Kiedy Anna biega i śpiewa z radości, zwróćcie uwagę na ten obraz. Wraz ze wszystkimi ławeczkami. Po czym mamy scenę skoku w miejscu tego obrazu i pojawia się tam jakiś dziwny mebel. Skąd on się tam wziął, to nie mam pojęcia. Ale ewidentnie nie jest żadną ławeczką, którą widzieliśmy z daleka. Piękna i Bestia to już stara, lecz ciągle piękna bajka. I pomimo tego, że ma swoje lata, to jednak i tutaj nie obyło się bez błędu, który możemy zauważyć, kiedy nasza dama w jednym momencie ma białą sukienkę, ale już w drugiej scenie ma ją niebieską, po czym nagle znowu pojawia się biała. A propos starych bajek Disneya, to nawet w Królu Lwie można znaleźć błąd. Podczas jednej ze scen najlepszej piosenki na świecie, czyli Hakuna Matata. Mamy tutaj Timona, który stoi do nas plecami, ale po chwili jak się już do nas obraca, ma już na sobie naszyjnik, który de facto powinien być widoczny, kiedy stał do nas plecami. Na pewno znacie taką bajkę jak Toy Story, więc na pewno wiecie o tym, że zabawki Andy'ego zawsze były podpisywane przez niego, co im to nadawało takiej cechy przywiązania się do chłopca. Tak więc w drugiej części tej animacji mamy scenę, kiedy to Chudy jest odnawiany na zlecenie kolekcjonera i w momencie, kiedy Chudy drapie farbę ze swojego buta, możemy zobaczyć to, że podpis Andy'ego jest zupełnie w inną stronę niż był wcześniej. Kolejny szybki błąd można znaleźć w Herkulesie, w momencie, kiedy Phil łapie różę. No zauważcie to, że jednak ta róża się całkowicie różni od tych, które rzucają inne stworzenia, gdyż ewidentnie widać, że rzucają czerwoną różę, a ten ma żółtą różę. Przedostatni błąd na dzisiaj mamy w Zootopii, gdy nasza pani policjant wlazła sobie w beton. W pierwszym momencie jest obrócona w jedną stronę, ale jak już lis sobie odchodzi, to nasza pani krawężnik magicznie się obróciła w betonie o dziewięćdziesiąt stopni. Jak tego dokonała, nie mam pojęcia, ale chętnie bym się tego dowiedział. A na sam koniec wrócimy sobie do największej maszynki pieniężnej Disneya. Oczywiście chodzi mi tutaj o Krainę Lodu. Więc w pewnej scenie, kiedy Anna wraz z Krzysztofem znajdują się na zboczu klifu, nagle z niego spadają, zahaczają się liną o śnieg, którą de facto są związani razem.
Po czym jak już spadają z tego klifu, widać czysto, że nadal są ze sobą związani, ale już w kolejnej scenie, którą widzimy z ziemi, magicznie ta lina z nich znika. Tak więc jak widzicie, bardzo dużo rzeczy w bajkach Disneya lubi się pojawiać i znikać. Na dzisiaj ode mnie to na tyle. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji, by nie przegapić kolejnych odcinków. I trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.